Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony Kaśka i zapraszam Was na tutorial. Chciałabym zrobić kartkę z tą kolekcją Paris od DigibyKate. Jedną kartkę już zrobiłam, której Wam chyba jeszcze, no nie, nie chyba, tylko na pewno Wam nie pokazywałam, ale dzisiaj Wam ją pokażę na końcu filmu. Ale chciałam właśnie wykonać drugą pracę. Właśnie używając tej kolekcji, ponieważ ona jest piękna, ona mi się bardzo, bardzo podoba. Nie tylko jeżeli chodzi o te elementy, które tutaj są, ale też kolorystyka i w ogóle tematyka też jest bardzo fajna. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Ja tutaj mam częściowo już przygotowane te rzeczy, które będę chciała użyć, ponieważ no, chcę jakoś tak w miarę sprytnie, w miarę szybko to nagrać. I taką w sumie główną myślą do tej kartki było to, żeby użyć tego wykrojnika. Jest to wykrojnik, który całkiem niedawno sobie kupiłam z MarianneDesign. Jest to taka rameczka, którą Wam pokazywałam w haulu. Jest to ramka, jak widzicie, ona ma jakby kształt i tutaj taki podział jak znaczki pocztowe, coś takiego. I do tego jeszcze są też takie proste wykrojniki, dzięki którym możemy sobie zrobić maty na każde to okienko. Ja już sobie to powycinałam, także to będziemy używać i to była główna myśl, to co ja chciałam właśnie użyć do tej kartki. Mam przygotowaną bazę. Bazę będę używać w rozmiarze 6 na 6 cali i też wybrałam sobie tło takie ciemniejsze właśnie z tej kolekcji. Piękna taka granatowo-biała kratka. Jest naprawdę przepiękne to tło. No i tutaj jak widzicie mam ten element już wycięty, ten główny właśnie element z wykrojnika. Także jak widzicie fajny taki podział. I tak jak wspominałam właśnie w haulu, jeżeli, bo widzicie, że tutaj jest jakby taki brzeg jakby znaczek pocztowy, a tu są w środku takie dziurki. Jeżeli rozetniecie sobie tutaj te tak przez pół, to powstanie Wam, po prostu powstaną Wam takie pojedyncze znaczki pocztowe, pojedyncze takie elementy, które też fajnie można wykorzystać, więc myślę, że to jest super pomysł, ale ja dzisiaj będę korzystać właśnie w takiej formie, więc to mam już przygotowane. I oczywiście tutaj wycięłam sobie z tego wykrojnika też te maty, powiedzmy. Wykorzystałam taki ścinek, który miałam też oczywiście z kolekcji tej Paris. Miałam taki kawałek chyba, bo używałam do tej pierwszej kartki i chciałam go koniecznie zużyć, bo też staram się te skrawki zużywać, więc tutaj będę nakładać, czekajcie, włączę sobie. Tutaj będę sobie nakładać te właśnie maty i to będzie w ten sposób tutaj wyglądało. Wycięłam to tak jakby, wiecie, z jednego tutaj takiego kawałka, żeby to tworzyło ten oryginalny wzór, tak jak było na papierze, więc myślę, że to bardzo ładnie, harmonijnie wygląda. I oczywiście mam tutaj elementy, z których będę korzystać. Może jeszcze coś będę docinać, ale nie wiem, zobaczę. No tak jak mówię, kolekcja jest przepiękna, już troszeczkę ją zużyłam. Także naprawdę warta zakupienia. Ja też powiem Wam, że teraz jak to nagrywam, to kilka dni temu pojawiła się nowa kolekcja właśnie w sklepie DigibyKate. Jest to kolekcja męska. Nie wiem, czy ona się nazywa Men's Style, Men's Vibe. Nie pamiętam, napiszę Wam tutaj na ekranie nazwę tej najnowszej kolekcji i też dam Wam takie zdjęcie poglądowe właśnie ze sklepu Kasi na Etsy, żebyście sobie mogli zobaczyć. Powiem tylko, że kolekcja jest przepiękna. Ja już sobie wydrukowałam freebie, które Kasia wysyła na newslettera właśnie do tej kolekcji męskiej. Ja mam gdzieś tutaj to wydrukowane, ale a może pokażę Wam po prostu. Pokażę Wam, żebyście mieli pogląd, jak to wygląda. To jest taka kolorystyka, tutaj było chyba 5 arkuszy takich gratisowych właśnie, które przyszły mi w newsletterze. Jak widzicie, fajna męska kolekcja. Tutaj jest kilka takich grafik mężczyzn, jakieś tutaj dodatki, auto, coś w tym stylu i fajne takie tła. Jakaś taka poniszczona ściana, przepiękna też kratka i tutaj takie paski, więc to wydrukowałam sobie już i obczajam się, bo myślę, że raczej na pewno kupię sobie tą męską kolekcję. Tam jest bardzo, bardzo dużo fajnych dodatków, fajnych grafik, także kto chętny, to zapraszam tam do sklepu. Czy zapraszam, no to <laughs> wiecie, brzmi to tak, jakbym to, nie wiem, miała sponsorowany filmik, ale to nie jest nic sponsorowane. Ja tutaj nic nie mam, wiecie, po prostu mówię Wam o tym, bo te kolekcje są naprawdę piękne i warto zajrzeć tam do sklepu Kasi i zobaczyć sobie te kolekcje, korzystać z nich. Cena teraz jest promocyjna, z tego co widziałam, jest połowa ceny, jest 50% obniżka, więc warto sobie tam zaglądać na tą męską kolekcję. No a dzisiaj właśnie jest ta francuska, więc zabieram się do pracy. Ja, słuchajcie, sobie to chciałabym zrobić na podwyższeniu, czyli przykleję, coś mi tutaj się krzywo obcięło, czyli przykleję sobie, słuchajcie, żeby czasowo to jakoś ogarnąć, to i to dam na bermatę i żeby nie tracić czasu, ja to zrobię po prostu poza kamerą, żeby już to mieć z głowy, a potem będziemy się zajmować tutaj tymi elementami. Teraz już mam podklejone te moje bermaty, więc mogę przykleić na moją bazę.
Te maty zrobiłam sobie tak ćwierć cala mniejsze, żeby była taka rameczka tutaj też, więc też to będzie fajnie wyglądało. Ja zawsze takie <laughs> kwadratowe kartki, nie wiem dlaczego, robię je tak, wiecie, żeby stały tak pionowo. Nie robię raczej tak, rzadko mi się to zdarza, raczej robię tak. Myślę, że one na półce nawet lepiej po prostu stoją wtedy. Dobra. Słuchajcie, powiem Wam tak, jak sobie tutaj przyklejam, że zdecydowałam, że zaczynam prowadzić taki journal, taki jakby dziennik, coś w tym stylu. Czekajcie, może tak zrobimy, że najpierw to przykleję. Kupiłam sobie taki zeszyt, bardzo fajny, ja Wam go pokazuję we vlogu. Jak będzie vlog wrześniowy, pod koniec września, czy tam początkiem października, to tam Wam go pokazuję, taki notesik. Nie był drogi. I postanowiłam, że w tym roku, znaczy w tym roku, od tego roku spróbuję prowadzić, czekajcie, jak ja to miałam w ten sposób chyba, prowadzić właśnie journal, taki codzienne zapisywanie tego, co, czekajcie, tak to miałam? Chyba tak. Tak, dobrze. Codzienne zapisywanie tego, co się wydarzyło. Zainspirowała mnie w sumie Marta Zaborowska z Craftweny, ponieważ Marta teraz, jak wiecie, przekwalifikowała jakby troszeczkę swój sklep. Już nie sprzedaje tak, z tego co ja widziałam na stronie, takich scrapbookingowych rzeczy, tylko przebranżowiła się, że tak powiem, na journaling, takie właśnie notesy, ma jakieś tam chyba warsztaty nawet też do sprzedania, sprzedaje takie zestawy journalingowe. Ja nie mam póki co żadnego takiego zestawu, ale oglądam też jej właśnie live'y, jej filmiki, jak ona pokazuje, jak ona właśnie ten journaling u siebie robi. I bardzo mi się to spodobało, słuchajcie, i w ogóle bardziej niż takie dekorowanie, bardziej spodobało mi się to właśnie zapisywanie tego, co się wydarzyło po prostu w ciągu dnia. Myślę, że to jest taka fajna forma też dokumentowania swojego, powiedzmy, życia, swojej codzienności, zwykłe sprawy. Oczywiście wiele osób prowadzi pamiętnik. Ja też prowadziłam dawniej pamiętnik, jak byłam taką bardzo młodą nastolatką, miałam tam powiedzmy 10-11 lat, też prowadziłam swój pamiętnik, zresztą który posiadam do dzisiaj, więc to też nie jest jakaś taka forma nowa, którą nagle odkryłam oczywiście, wiadomo, ale no przez wiele, wiele lat nie robiłam tego, dlatego że jakoś nie wiem, nie myślałam o tym, żeby to robić, ale widzę, że ta forma teraz jakby odżywa Zdecydowanie staje się coraz bardziej popularna i myślę, że to jest fajne, bo to naprawdę też pomaga wyciszyć się po całym dniu, żeby usiąść do takiego journalingu, zastanowić się, przeanalizować cały swój dzień, gdzieś tam właśnie zapisać to, co się wydarzyło, coś, co tam, wiecie, nam leży na sercu, jakieś może jakieś przemyślenia. Wydaje mi się, że to jest też taka właśnie fajna bardzo forma też takiego relaksu i takiego właśnie wyciszenia się. Także też dlatego w sumie też decyduję się na to, żeby to zacząć robić. Ja przypuszczam, że to nie będzie coś, co ja będę pokazywać u mnie na kanale, ponieważ wiadomo, że to są takie już naprawdę bardzo prywatne rzeczy, zapisywanie takich jakichś przemyśleń, czy tego, co się wydarzyło w danym dniu, więc no nie sądzę, żebym tutaj miała coś pokazywać, ale no mówię Wam po prostu tak, żeby było wiadomo, <laughs> że zabieram się za to po prostu. No a co mi z tego wyjdzie, to zobaczymy, tak? Zobaczymy, ile mi się to uda, przez jak długi czas mi się to uda regularnie prowadzić. Też widzę, że Tosia z Tosiakowa, właściwie Anita ona chyba ma na imię, też właśnie ona prowadzi w swoim Habonichi, też takie ma tam strony właśnie takie dziennikowe, nazwijmy to. No bardzo fajnie to wygląda u niej, ona czasem tak przewróci kartki, oczywiście ja tam nie czytam, nie wczytuję się, co ona tam pisze oczywiście, bo to są prywatne rzeczy, ale tak ogólnie jak patrzę, no to to bardzo ładnie też wygląda, ona tam bardzo ładnie też dekoruje to. Także no naprawdę fajna, ciekawa forma takiego też pokazania, wyrzucenia z siebie czegoś, co tam chcemy z siebie wyrzucić, gdzieś tam jakieś myśli. No, także mam taki notes. Zrobiłam sobie takie mini zakupy. Nie będę Wam tutaj pokazywać, bo nie ma to naprawdę sensu, bo one są naprawdę małe. Dlatego zawarłam je tam we vlogu, który się pojawi. No i tak, słuchajcie. Ja sobie każdy ten kwadracik robię na podwyższeniu, bo to będzie na pewno ładniej wyglądało. I potem też na podwyższeniu zrobię te elementy, te wycinanki. Ok, to.
Dajcie znać, czy macie tą kolekcję, czy pracowaliście już z nią. To jest moja druga praca, którą robię z tej kolekcji i jeszcze mam na pewno zamiar zrobić w najbliższym czasie trzecią. Już też mam pomysł, co to będzie. To będzie, ja już mówiłam przy okazji, jak pokazywałam Wam tą kolekcję, to mówiłam, że to będzie, że mam ochotę zrobić po prostu z niej taki pop-up, kartkę taką pop-up box, o, tak to chciałam powiedzieć. <laughs> Pop-up box. Ja gdzieś miałam taką bazę do takiego boxa. Nie wiem, czy ja ją gdzieś zgubiłam, czy muszę ją poszukać jeszcze raz. Jak nie, no to zrobię sama po prostu, bo to chyba też nie jest jakieś mega trudne. Ale wiem, że miałam taką bazę. Ona bardzo długo u mnie leżała. Bardzo długo. Nigdy nie robiłam takiego pop-up boxa, ale myślę, że ta kolekcja jest fajna właśnie, żeby sobie zrobić taką też inną formę właśnie kartki pracy. No, to już mi się podoba, powiem Wam. Co myślicie? Bardzo fajnie to wygląda, naprawdę. Ten wykrojnik, słuchajcie, on ma tyle się można tutaj wyżyć na nim, na tym wykrojniku. Można tyle rzeczy stworzyć. Dobra, słuchajcie, i zrobimy sobie tutaj taką kompozycję. Ja myślałam, żeby tutaj na tym największym kwadraciku dać tą panią tutaj, jakoś ją tutaj wkomponować między te kwiaty. Jakoś tak. Tutaj damy jeszcze tą skrzynkę. I jeszcze chyba może te buciki. Troszkę będzie tak, wiecie, zasłonięte te kwadraciki, ale trudno. Trudno, trudno. Tu może wciśniemy tak bardziej. Albo mogę pod spód po prostu dać tutaj i wtedy nam się troszeczkę tak odsłoni. Jakoś tak. Tu będzie na pewno ten kwadracik. Podoba mi się tak, jak to jest. Taka, wiecie, elegancka pani. Wycięłam sobie też napisy. Te właśnie z arkusza tego francuskiego, ale te napisy po angielsku wycięłam, bo ja nie mówię po francusku, nie znam i nie wiem, co tam piszę na tym. <laughs> Chciałabym to sobie wygooglować, żeby jakiegoś tam, wiecie, głupoty tutaj nie przykleić. Ale wybrałam sobie tutaj po angielsku Happy Birthday Beautiful. Także to sobie też będę przyklejać. I co? Ja sobie tak zastanawiam się, jak to przykleić. Te dwa na płasko to...
Dobra, zaczniemy sobie od tego, że to weźmiemy na płasko, bo też nie chcę, żeby ta kartka była, wiecie, tak bardzo, bardzo odstająca. Ona już ma tam troszkę tych warstw. Tą panią sobie zrobimy na podwyższeniu. Tą panią zrobimy na podwyższeniu. Tutaj jest inna pani na odwrocie, bo wydrukowałam arkusz, który miał złe ustawienia drukarki i kolory mi się tak nie wydrukowały ładnie, ale żeby, wiecie, nie zmarnować tego arkusza, to po prostu odwróciłam i wydrukowałam drugi raz. Okay. Taka, wiecie, szybka kartka. O. Trochę niżej sobie to dam, żeby tu odsłonić trochę. Ok, i tutaj damy te kwiaty na tej samej wysokości. Dobra, czyli tu potrzebuję podkleić. Kotek coś chce ode mnie. Co chcesz, Kiciuś? Pupu? Co chcesz, Pupu? Przecież nie jesteś głodny, bo jadłeś. Co chciałeś? Aha, ty chciałeś wejść tam do pokoju chyba, co? Słuchajcie, zamknęłam pokój mojemu synowi, bo on tam gra jak zwykle przy komputerze i nie chciałam, żeby mi, wiecie, tutaj zagłuszał. I chyba mój kot chce tam wejść. Ok, zrobimy to tak. Będzie na jednym poziomie z tą panią. O, tak. I te buciki zrobimy sobie też na takim malutkim podwyższeniu. Dobra. Słuchajcie, strasznie się cieszę, że się zdecydowałam na ten wykrojnik właśnie z MarianneDesign, bo on jest tak, tak fajny. Ja strasznie lubię takie wykrojniki, takie nietypowe. O, tak będą te buciki. Będzie Hello Beautiful.
O, będzie tak. Także naprawdę ja się zastanawiam jeszcze, czy nie kupić sobie, bo tam były różne też konfiguracje tych wykrojników, czyli były jeszcze chyba w formie DL, takie coś, i chyba w formie prostokąta, takiego na taką prostokątną kartkę. Więc zastanawiam się, chyba się skuszę, słuchajcie, bo naprawdę bardzo fajne są. Się zastanawiam, czy jeszcze tutaj tego kwiatka nie dać, czy już sobie daruję. Nie, no, nie chcę, bo zawsze dokładam, dokładam, a później to niekoniecznie ma sens. Dobra, to mamy pierwsze okienko zrobione i słuchajcie, teraz tak. Tutaj mam taki fajny kawałeczek, taką tabliczkę wyciętą i jest tutaj napis Paris, więc ja zdecydowanie to bym chciała użyć. Wytnę sobie tylko tutaj bermatę. Idealnie mi tutaj pasuje w to okienko właśnie ten napis Paris. Tu. Chyba za chwilkę zapauzuję, przykleję to i zapauzuję, bo muszę tego kota, muszę mu tam otworzyć, bo on mi tutaj daje znak, że mnie zamknęłaś, nie wpuściłaś mnie. Okej, czy ja to dobrze w ogóle przyklejam? Okej. I zobaczcie, tutaj super to pasuje na dół. W ten sposób. Dobra, i teraz tak, mam tutaj winko, mam makaroniki i mam takiego croissanta, czyli takie, wiecie, jedzenie. Jedzenie, więc to jedzenie myślę, że nam będzie tutaj fajnie pasowało. Zrobimy sobie to w ten sposób. I teraz tak, makaronika damy na płasko. Makaronika damy tu. Winko damy sobie już na, słuchajcie, podwyższeniu. Coś tam się dzieje, coś koty wariują. Także winko. Winko jak najbardziej się kojarzy z Francją. Dobra. Właśnie, wypadałoby mi jeszcze tutaj przykleić taki kawałeczek. O tak. Dobra. Ok, tutaj damy winko.
Ok. I też damy tego croissanta tutaj częściowo właśnie też na takim samym poziomie, tylko że za duży mam ten kawałek. Damy go po prostu na tym samym poziomie, co to winko. Myślę, że wystarczy. Tutaj. O. Okay. Tutaj z boku. I mamy takie, wiecie, jedzenie. Mamy jedzenie. Mamy winko, mamy makaroniki i mamy croissanta. O, tak. Tak wygląda. I słuchajcie, tak, mam zegarek i mam telefon. Wydaje mi się, że ten telefon jest troszeczkę za duży tutaj, ale żeby był jakiś element dodatkowy jeszcze tu, to dam tutaj ten elemencik na bermatce. Jakiś kawałek taki większy by mi się przydał. O, dobra, będzie ten. Tak. Dobra. Mam nadzieję, że zostaniecie do końca tego filmu. Pokażę Wam też tą pierwszą kartkę, którą zrobiłam. Dobra, tutaj mamy zegarek z kwiatami. Bardzo ładny. Tutaj na tej tarczy są piękne kwiaty. No i co? I mamy napis i ten napis będzie tutaj. Happy birthday, beautiful. I ten napis oczywiście zrobię też na bermatce. Napis, tak jak mówię, jest z kolekcji. Cały arkusz jest tych napisów, bardzo fajnych. Już Wam pokażę może te napisy chociaż. O, zobaczcie. Jest bardzo dużo napisów, tylko że połowa jest jakby po francusku. Chociaż tu jest Paris is calling, ale Mon amour, nie wiem. La vie est belle, no to pewnie, nie wiem, jesteś piękna czy coś takiego. Mademoiselle, bonjour.
No wiecie, ja nie mówię po francusku, ale no fajne są te napisy. Być może fajnie by było, jakby Kasia właśnie dorobiła taki arkusz pasujący do tej kolekcji, może w języku polskim, bo myślę, że to dla wielu osób by było bardziej takie, wiecie, do zastosowania. Chociaż jak wiecie, jak robicie kartkę dla kogoś, kto kocha Paryż, Francję, to myślę, że z takich francuskich wyrażeń też się ucieszy na kartce, więc w sumie to nie jest takie problematyczne. Dobra, i tutaj damy Happy Birthday Beautiful. I słuchajcie, i nasza kartka jest tak naprawdę gotowa. Tak jak mówię, no bardzo szybciutka, bardzo taka, wiecie, intuicyjnie się ją robi, bo jak mamy te kwadraciki, no to automatycznie nasuwa się nam, żeby tutaj gdzieś w każdym z tych kwadracików jakiś element, jakiejś grafiki dać. No i dlatego kartkę się robi bardzo, bardzo szybko. Ja ją Wam już tutaj pokazuję z bliska, tak wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Także no mnie się bardzo podoba i chodził za mną ten pomysł już od tygodnia i od razu wiedziałam, jak ta kartka będzie wyglądać. Także dzisiaj taka karteczka, taki tutorial. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie na temat tej kartki, tej pracy. Myślę, że nie tylko dla miłośniczki Paryża, Francji, też dla każdej eleganckiej kobiety, dziewczyny taka karteczka jak najbardziej się nada. Więc to jest ta pierwsza kartka, którą żeśmy zrobili, a ja Wam pokażę jeszcze tą drugą, którą zrobiłam dla mojej koleżanki w pracy, takiej z pracy koleżanki. Tutaj już ta karteczka już jest taka bardziej tradycyjna, jeżeli chodzi o kompozycję, czyli na środku mamy kompozycję. Mamy tutaj warstwę taką też z papierów tych paryskich. Jest to mniejsza karteczka, to jest ta baza z Action, taka 13,5 na 13,5 z tego co pamiętam. No i elementy takie modowe bardziej niż paryskie, ponieważ chciałam, żeby ten Paryż tak nie krzyczał tutaj z tej kartki. No i napisik wszystkiego najlepszego to już nie jest z kolekcji, tylko to jest stempelek od Kasi Gruszy, który tutaj miałam.
To jest taki stempelek, wszystkiego najlepszego razem z wykrojnikiem. Bardzo fajny, niedawno sobie też go kupiłam. Także tak wygląda ta druga karteczka, właściwie pierwsza, którą zrobiłam. Z kwiatami, tutaj jest kawka, także też bardzo, bardzo ciekawa i ona będzie dla mojej właśnie koleżanki z pracy. No a dzisiejsza karteczka jest troszkę większa, z takich właśnie fajnych elementów. Także tak przedstawiają się moje dwie prace paryskie. Będę robić jeszcze trzecią i prawdopodobnie, mam nadzieję, uda mi się zrobić tutorial do tej trzeciej pracy, właśnie do tego pop-up boxu. Tak jak mówię, no nie robiłam tego nigdy, więc myślę, że czas zrobić, a fajnie będzie też udokumentować tą pierwszą moją próbę właśnie zrobienia tego pop-up boxu, więc mam nadzieję, że uda mi się nagrać tutorial. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Oczywiście na końcu będą zdjęcia, będzie na pewno lepiej troszeczkę widać te karteczki, więc zostańcie do końca. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na temat tych prac. Czekam na Wasze komentarze z niecierpliwością. Oczywiście nie zapominajcie o łapek w górę. Widzimy się jak zawsze za tydzień, w niedzielę. Będzie kolejny oczywiście filmik. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Link do tej kolekcji będzie też w opisie filmu. Także kto ma ochotę, to oczywiście warto kupić i posiadać tą kolekcję właśnie digitalną. Można drukować do woli arkuszy, ile się chce. Także naprawdę myślę, że takie digitalne rzeczy są fajne. Także ja Wam już nie zajmuję czasu. Żegnam się z Wami na dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!